Siemaneczko, wam ze strony Xari kropka p l, a to jest już drugi vlog. I pewnie jak poznaliście po tytule, mam zamiar zrobić live streama. Ten live będzie robiony jutro, jutro, czyli jutro, <laughs> a się zatka, a się zatkałem.
Wszystko ma być czyste, niezaproszone.
Jutro, czyli, bo muszę sobie włączyć datę. Dzisiaj jest kwiecień dwudziesty siódmy, to jutro jest poniedziałek, dwudziestego ósmego poniedziałka. Poniedziałka. No. I o godzinie szesnastej, szesnasta dwadzieścia. Live będzie tak gdzieś z pół godziny. Jeszcze jak tam dzisiaj całkowicie to ogarnę. Czat zobaczy, jak tam jest ten ogółem, o co chodzi z tym czatem. I coś, bo tam już trochę poogarniałem, no i patrzyłem, to później będzie na YouTubie też ten live, jeśli ktoś się spóźnił i nie ogląda, no to bardzo proszę na YouTubie. Mm, <laughs> więc coś innego jeszcze. To chyba tyle, co chciałem wam w tym odcinku, w tym powiedzieć. Jeszcze w wiadomości wszystko będzie w opisie, więc zaglądajcie do opisu. To wszystko. Cześć i narka.